Do you seek to recreate what came before, or welcome a new perspective? The technology of the stars is yours to wield, but to what end do you employ it?
Cześć, z tej strony Marek i dzisiaj mam dla Was recenzję czegoś, na co bardzo długo czekaliście, a niektórzy pewnie za już mniej czekają, bo niedawno dostali Kickstartera albo za chwilę go dostaną, czyli Lord of Hellas, nowa gra od Awaken Realms, od Adama Kwapińskiego, hit Kickstartera, jak ostatnio w większości gier. No i w tym materiale przybliżę Wam, o co chodzi w tej grze, jakie są mechaniki, po co są te wielkie figurki, czy one mają sens na planszy, się do czegoś przydają, czy małe figurki są dobrej jakości, czy są słabej jakości, czy duże figurki są fajnej jakości, czy mniejszej jakości, czy gorszej jakości i ogólnie o co w tym wszystkim chodzi, o co całe to zamieszanie i czy warto było czekać na Lords of Hellas. No dobrze, moi drodzy, przechodzimy do sedna, czyli do samej gry. Jak to wszystko wygląda? Widzicie, to jest plansza główna. Jest to Hellada podzielona na rejony. Każdy z tych rejonów ma inny kolor i znajdują się w nim pojedyncze krainy. Czy na przykład mamy region, prawda, zielony, to jest Messenna, chyba tak można by to powiedzieć, Messenia, to tak piszę na planszy. I już chyba z czterech takich zielonych pomniejszych regionów. Jednym ze sposobów na wygranie właśnie gry jest zajęcie w, ca w całości dwóch takich dużych regionów kolorowych, na przykład czerwonego i żółtego, albo niebieskiego i szarego, czy na przykład zielonego i żółtego dowolnie. I tak można wygrać tą grę, ale można ją wygrać też na wiele innych sposobów. Wydawało mi się, że to jest takie zwykłe area control, ale tak jednak nie jest. Generalnie co nam jest potrzebne na tą chwilę to to, żebyście wiedzieli, że mamy taką planszę, ona jest podzielona na regiony i po tych regionach będą się poruszają nasze wojska, nasi hoplici, którzy będą, będą prawda, za nas walczyli, będą się poruszali nasi bohaterowie, których mam. I że w tych regionach możemy albo mieć miasta, które będą dawały hoplitów, w których ci hoplici mogą się e, okopywać i mieć większą obronę, oraz że na drugim typie pola możemy mieć świątynię, czyli albo miasta, albo świątynię, albo pomieszane e, te dwa w jedno. Też się tak zdarza. Każdy z graczy posiada swoją planszetkę koloru, na który będzie oznaczał różne informacje związane z grą i dobiera do tego losowo albo zgodnie z zasadami gry wybieramy e, takiego bohatera. E, I pierwsza osoba, która wybiera bohatera, będzie się w grze jakby ostatnia e, ruszać, czyli ten, kto wybiera ostatni, jest skazany na ostatniego bohatera, wykona jako pierwszy swoją e, akcję. Jest to o tyle ważne, że czasami może być tak, że po prostu niektórzy gracze w grze mają więcej akcji niż inni, ponieważ po prostu gra się nagle kończy, no i ta liczba tur nie jest zawsze równa, nie ma tutaj jakiegoś mechanizmu wyrównującego. Ale e, wybraliśmy już bohatera, który da nam jakieś specjalne umiejętności w trakcie rozgrywki i startowy bonus. Tutaj akurat widzicie dzielnego Achillesa. Tutaj tym systemem znanym z This War of Mine i też paru innych gierek oznaczamy go sobie takim, widzicie, żetonem. Tutaj akurat zielony, bo taki jest mój kolor i to jest mój Achilles, który gdzieś tam po planszy będzie sobie biegał.
Ponadto na tej planszetce możemy oznaczać, jaki mamy zasób w tym momencie dostępnych kapłanów, tutaj ich umieszczając, jak widzicie, mamy teraz dwóch. Jakie są statystyki mojego bohatera? Zaczynamy zwykle ze wszystkim na jednym, jest to przywództwo, siła i prędkość. I jak będziemy sobie te statystyki zwiększali, oczywiście nasz bohater będzie mógł wykonywać szybciej questy, będzie mógł lepiej się poruszać, będzie mógł lepiej dowodzić wojskami, ponieważ te cechy mają bezpośredni wpływ na samą rozgrywkę, gdyż w swojej akcji, naszej, naszej turze, turze gracza, wykonujemy zawsze w dowolnej kolejności cztery akcje podstawowe, czyli możemy poruszyć naszych hoplitów na planszy. Poruszamy tylu hoplitów, jak, jak wysoka jest nasza cecha przywództwa. Czyli jak mam cztery przywództwa, poruszam czterech hoplitów o jeden, jak dwa to dwóch, jak jeden to tylko jednego hoplitę tam na planszy sobie e, przemieszczam. Siła będzie mówiła o tym, jak dużo kart walki będziemy dobierali, gdy będziemy się mierzyli z potworami, e, a prędkość oznacza, ile pól możemy przejść na planszy, kiedy aktywujemy bohatera, ponieważ mamy tutaj ruch hoplitów, czyli e, to było to przywództwo, ruch bohatera, czyli jak szybko się poruszamy, tyle pól możemy przejść. Możemy się modlić, czyli przenosić tych naszych kapłanów stąd na świątynię, na tam główną planszę, ale o tym za chwilę. I możemy używać artefaktów, ponieważ w grze znajdują się takie specjalne artefakty, które sobie leżą i te artefakty możemy zdobywać w wyniku jakichś tam działań naszych, w wyniku specjalnych umiejętności naszych bohaterów. Są też artefakty przynależne do potworów, na przykład pokonam chimerę, to dostaję jakiś tam specjalny artefakt, który tutaj na przykład pozwala mi zabić hoplitę przeciwnika w regionie, gdzie jest mój bohater. I mamy jeszcze artefakty przynależne bogom. Jak widzieliście, mamy takie trzy pomniki właśnie Zeusa, Ateny i Hermesa. Jeżeli kontroluję pole z takim właśnie pomnikiem, to dostaję artefakt przynależny do tego boga. Ale dobra, tyle słowem takiego wstępu, czyli w swojej akcji, w swoim działaniu wykonuję te cztery, nie muszę, ale mogę wykonać te cztery podstawowe regular actions i wykonuję jeszcze jedną akcję specjalną. I akcję specjalną wybieram sobie z tej planszetki tutaj i po jej wykonaniu zaznaczam, że już ją wykonałem i dopóki nie zdejmę tego znacznika, nie mogę jej ponownie zrobić. Ta akcja to jest budowa świątyń, rekrutacja hoplitów na planszy, wykonanie marszu, czyli wzięcie wszystkich hoplitów z jednego regionu do drugiego regionu sąsiadującego, uzurpacja, która pozwala mi wyganiać przeciwników z jakiegoś pola i je przejmować, polowanie na bestie albo przygotowywanie się, które pozwala mi zebrać siły, wyleczyć się, ponieważ mój, mój bohater może zostać ranny, wtedy oznaczam to przekręcając ten znacznik na drugą stronę, że mój bohater zamiast na przykład mieć dwa prędkości, teraz ma tylko jeden, ponieważ jest ranny i maksymalnie trzy takie rany mogę otrzymać, a za pomocą tej umiejętności przygotowania mogę między innymi właśnie się leczyć. Co musicie zapamiętać, to jest to, że mamy normalne akcje do wykonywania i zawsze kończymy wykonując jedną akcję specjalną, co powoduje, że zakrywamy ją i dopóki to nie zostanie odsłonięte, nie możemy tego zrobić. To Czyli wiemy, że mogę się poruszać moim bohaterem po planszy, mogę przenosić wojska, e, mogę oczywiście kontrolować te e, rejony, te, te krainy, które są na tej planszy. Jak widzicie, tutaj macie zawsze cyfrę, to oznacza, ilu musicie mieć hoplitów, żeby nad tym e, terenem przejąć kontrolę, ale e, jednocześnie potem, jak już musicie się rozejść, nie musicie ich tam trzymać e, i ten teren pozostaje wasz, chyba że ktoś wam oczywiście w niego wejdzie, bo jak mamy taki teren, który jest niechroniony przez żadnego hoplitę, to wystarczy, że nam przeciwnik tam się poruszy swoim hoplitą i go od razu bach przejmuje. E, Więc jak na razie wygląda to wszystko na taki typowy area control. Chodzę sobie hoplitami po planszy, chodzę sobie bohaterami, oni coś tam robią, zajmuję sobie regiony, w tych regionach buduję albo świątynię, albo zajmuję miasta. W zajętych miastach, jak rekrutuję, to mi się pojawia zawsze dwóch hoplitów, oprócz Sparty, która Sparta pozwala mi zrobić czterech. Teraz o co chodzi z tymi świątyniami? Jak sobie zbuduję świątynię, to w tym momencie na tej mojej planszetce gracza pojawia mi się ten wspomniany kapłan. Ten kapłan, kiedy się znajduje na tej planszetce, oznacza to, że mogę go w tej fazie modlitwy, czyli tej normalnej akcji modlitwy, gdzie to jest takie miejsce właśnie na kapłanów, oznacza to, że mogę tego kapłana stamtąd wysłać i w ramach modlitwy przesunąć go do jakiegoś boga. Czyli wysyłam go, żeby on się pomodlił. W każdym monumencie, w każdej, nie, może nazwijmy to świątynią Boga, znajdują się dwa miejsca na kapłanów. O, widzicie, proszę bardzo, on zajmuje tak sobie to miejsce. I teraz, jak widzicie, te monumenty bogów mają różne poziomy zaawansowania. Od poziomu jakby bazowego, gdzie prawie tam się nic nie znajduje, potem coraz więcej elementów się pojawia na takim monumencie i to jest bardzo fajne, chociaż te figurki tak się rozbudowują. Czyli tu mamy na przykład posąg Zeusa, który się będzie rozbudowywał, a tu już widzimy gotowy i zbudowany posąg Ateny. On, on już jest w pełni, w pełni skończony, już na piątym poziomie. Im wyższy jest ten posąg, tym większe bonusy będę dostawał. Czyli na pierwszym poziomie Zeusa powiedzmy dostaję tylko jeden do siły mojego bohatera, ale już na piątym dostaję jeden siły i dobieram aż trzy karty walki. Te karty się przydają na, jak będziemy między sobą toczyli walki na planszy, między naszymi hoplitami, albo jak będziemy chcieli polować na te mityczne stwory, mityczne potwory, które się szwędają po planszy. Ok, jeżeli wiem, że mam te posągi, teraz jak je się buduje, skąd się pojawiają kolejne piętra? Otóż, jeżeli nie mam już akcji specjalnych, których chciałbym użyć, to mogę zrobić akcję specjalną budowy monumentu. W tym momencie wszyscy gracze swoich e, księżuniów, swoich kapłanów, przepraszam, którzy stoją na tych monumentach, usuwają z nich, oni wracają do puli głównej e, graczy. E, ja wybieram dowolny z tych monumentów i dobudowuję jego kolejny etap. Czyli powiedzmy, że nie wiem, chcę mieć e, większe możliwości, jak używam posągu Hermesa, w tym momencie bach, biorę kolejny element, to jest właśnie bardzo fajny, e, fajna część tej gry, czyli te monumenty są z wielu części zbudowane, o, i ja dobudowuję go i w tym momencie mam już w zupełności ukończony ten posąg Hermesa. W tym momencie wszyscy, ja dostaję nowych kapłanów za każdą świątynię, którą kontroluję na planszy, załóżmy, tak, i następuje właśnie koniec tury, czyli to jest jedyny sposób na, na wywołanie końca tury, to jest właśnie budowa kolejnego e, poziomu monumentu i wszyscy gracze w tym momencie czyszczą te swoje planszetki z tych e, rozkazów specjalnych, z tych akcji specjalnych jednorazowych, czyli to się czyści i od nowa będę mógł ich używać, czyli tylko jak któryś zdecyduje się budować kolejny poziom monumentu, tylko wtedy one schodzą. Odświeżają się też artefakty. E, Następuje w tym momencie też aktywacja potworów, które jak widzicie się znajdują na planszy. Rzuca się taką specjalną kostką, te potwory mogą się ruszać albo nas atakować, będą coś tam robimy na tej planszy. Do tego jeszcze sobie wrócimy i ciągniemy jakąś tam nową kartę eventu, która spowoduje, że jakiś potwór nowy się pojawi, jakiś potwór się ulepszy, albo nam się pojawi jakiś quest dla naszych bohaterów. Wiem, że tego jest strasznie, strasznie dużo, ale nie przejmujcie się. Za chwilę może bardziej Zrozumiecie, jak wszystko skończę wyjaśniać. Ta gra ma bardzo dużo mechanik, jest dosyć zaawansowana. Na początku powiedziałem o tym, że można wygrać przez zajęcie terenu. Teraz drugi sposób na wygranie tej gry to jest taki, że jak gracz zakończył budowę tego monumentu, to dostaje, zbudował piąty etap, dostaje coś takiego. I w tym momencie oczywiście budujemy te monumenty niezależnie kto kontroluje ten teren. W tym momencie jak ten gracz umieszcza tutaj te swoje trzy iksiki i zamiast je zabierać z puli, będzie je zabierał stąd. Jak gracz zdejmie ten ostatni iksik, czyli wykona trzecią swoją akcję specjalną, w tym momencie ten, kto kontroluje ten teren, kto kontroluje pierwszy w pełni zbudowany monument, wygrywa całą grę. I to jest drugi sposób na wygranie gry. Trzeci z tych sposobów jest również związany z kontrolą terenu, ponieważ, jak już mówiłem, budujemy sobie te świątynie na planszy. One nam dają kapłanów. Kiedy buduję monument, to dostaję tylu kapłanów, ile mam świątyń. Kiedy buduję też świątynię, to też dostaję, ponieważ w każdym takim regionie mogę wbudować sobie jedną świątynię. Jak widzicie, o, tutaj są dwie niepotrzebnie, powinna być jedna. Powiedzmy, że tutaj ona mogłaby stać, o. I jeżeli ktoś kontroluje pięć świątyń na planszy w dowolnym momencie gry, nagle przez jakieś tam machlojki, jakieś sprytne ruchy będę w stanie kontrolować pięć świątyń, bądź też tą spec, spec, spe, specyficzną, specjalną świątynię delficką, która tutaj jest w Fosis, to wtedy wygrywam grę. Czyli trzeci sposób to jest przez kontrolę e, właśnie pięciu świątyń. To już mamy trzy z czterech, słuchajcie, sposobów na wygranie gry. Jaki jest ten czwarty? Czwarty sposób na wygranie gry związany jest bezpośrednio z potworami, o których wspominałem. Te potwory mogą się poruszać na koniec każdej tury, mogą być ulepszane przez karty wydarzeń, które się tutaj zdarzają i możemy z tymi potworami walczyć. One mają, każdy ma swoje, swoją taką planszetkę z punktami życia i kiedy takiemu potworowi zadamy odpowiednią liczbę punktów życia, zabierzemy, jak wiecie, on już ma dwie rany z pięciu potrzebnych w ramach tej akcji polowania, która jest akcją specjalną, to wtedy ten potwór zostaje pokonany, możemy dostać jakiś tam specjalny artefakt w związku z tym i go sobie kładziemy na naszej planszy, to jest nasze trofeum. Jak zbiorę trzy takie potwory, to wtedy wygrałem grę, jak pokonałem trzy tego typu potwory. Z potworami walczymy używając kart walki. Te karty dobieramy sobie w trakcie gry oraz przed rozpoczęciem polowania tyle, ile mamy siły naszego bohatera. I na tych kartach, oprócz tego, że nam dają jakąś symbol jakiś, który nam jest potrzebny do pokonania potwora, te symbole się muszą zgadzać. Mamy jakieś często specjalną umiejętność, na przykład tutaj użyj dwóch kart właśnie z pochodnią, żeby zadać dowolną ranę. To ponadto i się używa do walki, czyli kiedy nasi e, hoplici spotykają się na planszy, to w tym momencie, zaczynając od gracza broniącego się, każdy gracz może zagrywać karty e, walki, jakie tam ma na ręce. I te karty dają nam siłę do nasze, naszej armii, dodają jakąś specjalną umiejętność, z której możemy skorzystać, ale niektóre z nich są ryzykowne i powodują, że będziemy tracili naszych hoplitów. E, I tylu, ilu mamy hoplitów, tyle takich ryzykownych kart możemy zagrać, które powodują u nas straty. I jak obaj gracze spasują zagrywanie kart, sprawdzamy, kto ma więcej siły i tak się rozstrzyga walka, czyli jest dosyć prosta, ale nie prostacka, dzięki temu, że jest tutaj dużo strategii, dużo taktyki przy użyciu właśnie tych kart, które sobie dobieramy. Poza walką z potworami, poza poruszaniem się po planszy i tam wykonywaniem różnych akcji, czasami wspomaganiem naszych hoplitów, mamy tych bohaterów, którzy mogą jeszcze robić taką akcję jak właśnie wykonywanie questów, ponieważ co jakiś czas będą się pojawiały nowe questy do wydarzenia, nowe Jak ja wiem, jakieś wyczyny do osiągnięcia, zadania do wykonania. To na przykład jest spotkanie z królową Amazonek albo pochwycenie byka z Krety. I żeby takiego questa wykonać, musimy, żeby rozpocząć jego wykonywanie, musimy spełnić wymogi. Czyli na przykład, żeby pochwycić tego byka z Krety, który jest tutaj oznaczony na mapie, gdzie to się wydarza, musimy mieć taką statystykę. Albo trzy szybkości, albo trzy siły. I jeżeli mam taką statystykę, to mojego bohatera mogę na tej jedynce poruszyć, na, na jedyneczce postawić. On od tej pory nie jest na planszy, tylko sobie tutaj stoi na tym polu questów i za każdym razem, jak miałbym go ruszyć, to go przesuwam o jedno w dół. Jak dojdzie do trójeczki, to się udaje quest, dostaję jakąś tam specjalną nagrodę yy, i token jakby chwały powiązany z tym rejonem, który mi pozwala yy, właśnie wykonać tą akcję uzurpacji. Nie będę się tutaj nad nią rozwodził, ale po prostu pozwala mi ten token chwały przejmować regiony w tym, yy, w tej krainie tego koloru. Jest też to, działa to w ten sposób, że niezależnie od tego, jaką mam, znaczy im silniejszy jestem, w zależności od tego, im silniejszy jestem, to łatwiej mi z takiego questa wykonać. Czyli mogę zacząć sobie od jedynki i potem dwie tury iść w dół i go powoli wykonywać, ale jak jestem ostrym koksem, to mogę, mając cztery siły albo cztery prędkości, od razu odrzucić dwie karty jeszcze z ręki i wejść sobie bach na trójeczkę i od razu ten quest się wykonuje, a ja dostaję nagrodę.
Do you issue a rallying call with weapons of war and forge an empire through fire and sword, or strike down the death machines that ravage your land?
No dobrze, słuchajcie, co ja mogę Wam o tej grze powiedzieć? Jestem nią pozytywnie zaskoczony, ponieważ obawiałem się kolejnej kickstarterowej wydmuszki z ładnymi figurkami, chociaż po This War of Mine tak nie było, chociaż no ale tam to była zupełnie troszeczkę inna gra, innego autora, tylko chłopaki z Awaken Realms wprowadzili Kickstartera, pomagali robić figurki, co nie wyszło, na szczęście wyszło tutaj, więc uspokajam, figurki są dobrej jakości. A wracając do tematu, do brzegu, Lord of Hellas to całkiem udane połączenie gry strategicznej z takim twistem przygodowym, powiedzmy, ponieważ to nie jest tak, że da się w tą grę, grę grać jak w typową grę przygodową, jakiś talizmana czy coś takiego i wygrać, ponieważ cały czas tą kontrolę nad planszą trzeba mieć, ale jest to bardzo udany taki miks gatunków, w którym mamy i właśnie kontrolę terenu, i granie bohaterami, wykonywanie tych questów i mamy walkę z tymi świetnie wykonanymi dużymi figurkami potworów. Jakie są główne zalety tej, tej produkcji? Myślę, że na plus dam klimat, który mimo tego, że jest ogranym klimatem greckim, którego niektórzy mają bardzo dosyć, to mnie odświeżyło to, ten cały, tę całą zabawę, ten cały setting, fakt, że jest taki techno-magiczny, czyli te, te potwory, ci bogowie są obcymi, którzy przybyli z jakiejś innej planety, z kosmosu, mają super technologię i te wszystkie mity tak naprawdę nie było tak, że oni byli magiczni, tylko mieli takie super technologie, broń plazmową, miotacz płomieni, jakiś tam napalm, że, że dla takich ludzi, którzy wtedy żyli, to się wydawało jak magia, tak? I to jest taki całkiem przyjemny, fajny setting, za który plus, taki dosyć świeży, mimo tego, że klasyczny i oparty na znanych nam wzorcach, to jednak Nie, nie, nie taki znudzony jak klasyczne, powiedzmy właśnie te, te, te historyczne, ta starożytność, tak? Druga zaleta to będą figurki i ogólnie cały design gry. Bardzo podoba mi się jakość wykonania całego produktu, to, że to wszystko zostało tak fajnie przemyślane, wszystko do siebie pasuje, że mamy te planszetki bohaterów, które nam przyjemnie pasują do tych planszetek, prawda, z kolorami, które, że to tak tutaj obach do siebie, do siebie wchodzi. Że mamy te figurki duże, te, te, te monumenty ku czci bogów, które się budują z kolejnych elementów i one tak widać, jak rosną w trakcie tej rozgrywki, czyli to nie jest po prostu wielka figurka, która nie ma żadnego zastosowania, ale jest wielką, fajną figurką, więc postawmy ją na planszy i będę wielką figurką, tylko to jest ogromna, faktycznie duża figurka na grę planszową, dobrze wykonana, ale ma sens, ma sens w rozgrywce, czyli plus za to, że nie postawiono tylko na oprawę, ale postawiono również na to, żeby ta oprawa miała sens mechaniczny w grze. Jeżeli ktoś się obawia o jakość tych mniejszych figurek, uprzedzę, że to nie są jakieś super modele, jak że będziecie mi grali w Warhammera albo w Dusta, bo to jest gra figurka, bo to jest gra planszowa i ona ma fajnie wykonane modele potworów, ma fajnie wykonane modele te monumentów, ale te małe figurki to są, to są de facto pionki, to nie są figurki yy, i spełniają swoje zadanie. Każdy ma, jest charakterystyczny, inaczej wykonany od yy, na przykład gracza zielonego, prawda, od gracza żółtego, yy, hoplity od gracza niebieskiego. Każdy jest in, inny, fajnie wygląda, ma swój klimat, ale to nie jest jakiś model, na którym będziemy tutaj się, o, ale mu pomaluję zbroję tutaj, nie wiem, zrobię mu jakieś kalkomanie i będzie super wyglądał. To są pionki, one mają stać na planszy, pokazywać, gdzie kto ma wojsko i swoją rolę spełniają. Jest ok, jak na grę planszową ta potrzeba e, figurek, modeli została moim zdaniem spełniona i nie ma tutaj co bardziej kombinować. Ja bym tego nawet nie malował, tylko tak zostawił. Można się poznęcać nad tymi dużymi posągami e, i nad potworami, bo to z tego można jakiś fajny efekt wyciągnąć. Tak jak już wspominałem, nie udało się odejść od e, tego elementu e, strategicznego kontroli pola gry. Plusem jest to, że się nie da wypaść z tej gry. Czyli nie ma tak jak w Grze o Tron, że ktoś nas zjedzie zupełnie, jesteśmy po prostu w nosie, nic już nie zrobimy, bo zawsze gdzieś tam stoi ten nasz bohater, zawsze jest jakiś questik do zrobienia gdzieś tam z boku, zawsze może jest jakiś potwór, którego możemy spróbować pokonać i nigdy nie jest tak, że no, zjechali mnie, dupa, nic już nie zrobię, nie. Zawsze jest szansa, czyli plusik za to, że z tej gry nie da się wypaść i jest zawsze nadzieja dla, dla, dla tego słabszego gracza i do niej się generalnie chce wracać. To jest fajne, że ta każda rozgrywka jest inna, dzięki temu, że mamy multum różnych sposobów na zwycięstwo, czyli plusik za to, że mamy cztery różne sposoby na skończenie gry, czyli to jest fajne, że każda ta rozgrywka jest, wygląda troszeczkę inaczej, ponieważ różni gracze skupiają się na różnych aspektach rozgrywki, czyli jeden będzie robił quest, drugi będzie polował na potwory, trzeci będzie próbował zająć jak najwięcej terenu, czwarty będzie szedł w jak największą liczbę hoplitów swoich na planszy, żeby potem się rozlać po, po tych krainach Hellady, więc to jest przyjemne, że mamy cztery różne sposoby na zwycięstwo i one pasują do różnych stylów rozgrywki, więc dzięki temu żadna z tych gier nie będzie taka sama, ta gra nie jest nudna, nie wygląda to, żeby była jakaś taka łatwa, prosta droga do zwycięstwa, żeby była jakaś strategia wygrywająca, chociaż tego nie powiem, bo gra ma na tyle dużo elementów, że musiałbym nią pewnie grać jakieś pół roku, co najmniej raz w tygodniu, żeby tak porządnie to ograć i do tego dojść, więc tutaj Wam nie gwarantuję, ale na tą liczbę partii, które rozegrałem, wydaje mi się, że ten balans jest całkiem niezły i nie ma tutaj co się tym za bardzo martwić. E, czy są jakieś wady, o których chciałbym Wam powiedzieć? Jedyne co, no to to, że być może tak jak zauważyliście po tym, jak Wam tak w takim turbo skrócie starałem się przybliżyć te zasady, tych mechanik jest bardzo dużo.
Więc jedyna wada, jaką podam, to to, że tych mechanik jest sporo i w pewnym momencie miałem takie wrażenie, że tych mechanik jest za dużo, że nastąpił przerost tej, tej, tej ilości mechanik, że dużo tego zostało wsadzone, że można było to uprościć, że można było na przykład, nie wiem, nie dawać tych potworów i na przykład puścić sobie tą walkę z potworami, albo tych questów nie dawać, bo one, te, te nagrody za questy aż tak dużo nie zmieniają. Po tych kilku rozgrywkach stwierdzam, że jest to fajnie zrobione, ale jeżeli ktoś nie lubi takiego przerostu mechanik, nie lubi, jak tego jest za dużo, jak, jak jest za dużo zasad do tłumaczenia, bo jest taka zasada, a to, to jeszcze jest, jest tak, a jeszcze Wam o tym nie powiedziałem, no to to mu się może nie spodobać. To nie jest taka prosta gra z, z jedną, dwoma głównymi mechanikami, tutaj tego mamy sporo. Różne elementy gry się rządzą różnymi prawami, to jest część z tych skomplikowanych gier, więc to taki minusik. Dużo mechanik w tej grze jest, więc jak ktoś ma z tym problem, to radzę unikać, ale jak Wam to nie przeszkadza, na przykład lubicie sci-fi, to gwarantuję, że Lords of Hellas też Wam się spodoba, bo mi się bardzo spodobał. Teraz już sobie ostrzę zęby na to, jak tam zdobyć jakieś fajne dodatki z Kickstartera, bo gra mi podeszła. Jest przyjemnym połączeniem właśnie area control z mitami greckimi, z grą, która się nie skupia tylko i wyłącznie na tym, gdzie kto ma jakie pionki i kto się z kim dogada, bo tutaj jest to nawet rzadziej niż w Grze o Tron taka dyplomacja, tylko na tym, kto ma jaki pomysł na tę grę, kto się na czym skupi, kto jak się będzie rozwijał. No i oczywiście trzeba się pilnować, bo, bo jednak grę nie jest tak łatwo wygrać i się dosyć szybko kończy, nie jest też zamulona, więc też taki plusik, że gra nie jest zamulona i ona się dosyć szybko kończy, bo zawsze ten czy inny sposób ta rozgrywka dobiegnie końca i to nie jest tak, że będziemy nad nią tutaj siedzieć i móżdżyć trzy albo cztery godziny, tylko w ciągu dwóch godzin tą partyjkę da się rozegrać. No i cóż, ja się cieszę z tego, że miałem pewne, że tak powiem, obawy co do Lord of Hellas i one się nie sprawdziły. Adam Kwapiński na pewno nam zaprojektował bardzo, bardzo fajną grę. Ja mu gratuluję tej gry, bo jest naprawdę solidna i fajnie, fajnie wykonana. Super to wyszło, to był naprawdę udany Kickstarter, dostaliśmy udany produkt. Nic tylko czekać na polską wersję, bo gracze, którzy nie znają angielskiego, mają troszeczkę problemu z zrozumieniem kart, tego co tam pisze, więc jeżeli nie, nie macie biegle porozumiewających się po angielsku graczy, to lepiej kupić wersję polską, która się powinna niedługo ukazać razem z dostawami tego Kickstartera, mam nadzieję. No i cóż, tyle ode mnie. Jeżeli nie graliście, to spróbujcie Lord of Hellas, naprawdę warto. Tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym odcinku Game Troll T V. Trzymajcie się. Cześć!
Jeśli gra Ci się spodobała, najszybciej wyśle Ci ją Rebel kropka p l. Godny zaufania, największy sklep z grami w Polsce.